Znajdujemy się w Galerii Jadernówka, gdzie od dziś możemy zobaczyć wystawę My jesteśmy wierni kibice. Obok mnie jej twórca Janusz Halisz. Co możemy zobaczyć na tych fotografiach?
To jest zestaw około 70 fotografii autorstwa Jerzego Jarosza, które pokazują bardzo mały wycinek historii Mieleckiego Klubu Sportowego. Najstarsze zdjęcie na wystawie pochodzi z roku 1965. To jest zdjęcie stadionu takiego bardzo siermiężnego, bardzo prostego, jeszcze niewykończonego za bardzo. Natomiast najmłodsze zdjęcia pochodzą z końca lat 70., to 78, 79 rok. Taki zakres tematyczny wybraliśmy dlatego, że w Mielcu od kilku lat głośne hasło w drodze po dawny blask. Ono się akurat w tym roku zrealizowało, chociaż nie do końca, bo sam awans jeszcze tego pełnego blasku nie przywraca. Natomiast pomyśleliśmy sobie, że pokazanie tego pierwszego blasku będzie w tym momencie jak najbardziej na czasie, niezależnie od tego, czy Stal awansuje, czy nie awansuje. Tak się złożyło, że akurat Stal awansowała, więc się wstrzeliliśmy bardzo fajnie w okoliczność. Jest to też fragment naszego udziału w obchodach jubileuszu 550-lecia lokacji Mielca, ponieważ jakby nie było, ten sport to jest też wycinek dość istotny historii naszego miasta. Tak więc stąd się zrodził pomysł i stąd ta wystawa.
A pomysł zrodził się dużo wcześniej, jak Stal awansowała do Ekstraklasy. Czy to miał być taki akcent wieńczący ten awans, jak i dla kibiców, jak i dla piłkarzy?
Ten pomysł gdzieś tam się wałkował od jakiegoś czasu, dlatego że to znacznie wcześniej niż jeszcze była mowa o awansie Stali do Ekstraklasy, ponieważ archiwum fotograficzne Jerzego Jarosza trafiło do nas w całości i na wielu wystawach pokazywaliśmy różne części tego archiwum, różne tematy. Przeważnie były to zmiany w architekturze Mielca, były to różne wydarzenia społeczne, natomiast sport gdzieś tam był trochę na marginesie, głównie dlatego to odkładaliśmy, że na przestrzeni ostatnich lat przy okazji różnych jubileuszy klubu sportowego ukazywały się książki, które są dość opasłe i dość bogate w materiał zdjęciowy, więc nie chcieliśmy jakby powielać tego tematu i ten sport czekał sobie w swojej kolejce. No w tym roku trochę za sprawą tego całego szaleństwa wirusowego musieliśmy zmienić plany wystawiennicze i zrobiła się luka w planie wystaw, więc doszliśmy do wniosku, że akurat teraz jest dobra okazja, żeby ten temat odświeżyć.
Wcześniej były już jakieś wystawy sportowe?
Wystawę sportową organizowaliśmy raz, ale to była wystawa plenerowa na Placu Armii Krajowej przy okazji któregoś jubileuszu, to było już kilka lat temu. Natomiast był zupełnie inny zestaw zdjęciowy. Tym razem zdecydowaliśmy na wybranie zdjęć, które z jednej strony są bardzo związane z klubem FKS Stal Mielec, bo dotyczą meczów piłkarskich. Natomiast z drugiej strony położyliśmy nacisk troszkę na inne akcenty. Nie chcieliśmy pokazywać samych piłkarzy i działaczy, bo oni już, tak jak mówiłem, oni byli wielokrotnie pokazywani w książkach, w artykułach i w różnych materiałach, również internetowych. Natomiast kiedy przeglądaliśmy zdjęcia Jerzego Jarosza, okazało się, że ten jego reporterski zmysł świetnie uchwycił udział kibiców w tych wszystkich widowiskach sportowych czy wydarzeniach, które się ze sportem wiązały. Tak więc skierowaliśmy naszą uwagę na kibiców i stąd ten tytuł wystawy. My jesteśmy wierni kibice. Natomiast takim dodatkowym elementem tej wystawy, którego się w sumie nawet nie dało uniknąć przy tych zdjęciach, są zdjęcia archiwalne obiektów sportowych. Obiektów sportowych, które na przestrzeni tych lat od 65 roku, bo to jest najstarsze zdjęcie, które mamy w zbiorach stadionu, obiektów, które bardzo zmieniły swój wygląd, począwszy od hali sportowej jeszcze niewykończonej i tam w tle za nią widać pola, jeszcze nie było tego osiedla, które w tej chwili tam się rozwija. Drewniane trybuny, które były bardzo, bardzo proste, na ziemnym wale położone ławki. Później budowa nowych trybun, instalowanie nowego oświetlenia. Te wszystkie elementy chcieliśmy też przy okazji pokazać, żeby udokumentować też ten fakt, że ta droga po blask, ten dawny blask Stali Mielec, nie zawsze była taka łatwa i prosta, ponieważ jak widać na zdjęciach, kibice niejednokrotnie nie mieli miejsca na trybunach, stąd też znakomite ujęcia, kiedy ludzie oglądają mecze z dachów okolicznych bloków, z dachów autobusów, siedzą na drzewach, na ogrodzeniu stadionowym, czy na tej tablicy wynikowej, która za nim zainstalowano na hali sportowej, ona stała z boku. I na niej również ludzie czasami siedzieli na meczach, więc chcieliśmy też to pokazać. Trybuny żelazne, które były postawione za główną płytą boiska, kiedy jeszcze nie było wybudowanych tych dwupoziomowych, też już nieistniejących trybun. Przy okazji ta wystawa ma Taki wymiar, można powiedzieć, społeczny, ponieważ na zdjęciach widać także modę, ubiory, fryzury z tamtych lat. To jest coś, czego młodzi już nie pamiętają. No, ja akurat miałem okazję w tym wszystkim bezpośrednio jeszcze uczestniczyć, bo pamiętam te czasy, ten stary stadion z drewnianymi ławkami jeszcze pamiętam. Tak więc to jest niezwykle ważne, że Jerzy Jarosz to świetnie uchwycił. Ale oprócz tego wymiaru, nazwijmy to kibicowsko-obiektowego, nie mogliśmy sobie podarować, żeby nie zaakcentować tych najbardziej historycznych wydarzeń w historii klubu. Są więc zdjęcia z pierwszego tytułu mistrzowskiego w roku 73, są zdjęcia z drugiego tytułu mistrzowskiego w roku 76, są zdjęcia z meczu z Realem Madryt i są wreszcie zdjęcia z powitania piłkarzy Stali Mielec, czyli Laty, Kasperczaka i Domarskiego po ich powrocie z mundialu w roku 74. Wielka feta na lotnisku, później tam każdy z nich otrzymał swojego meleksa, którym jechali przez miasto, więc to było bardzo ważne wydarzenie w historii Mielca, w historii sportu mieleckiego i to wszystko jest na tej wystawie.
Może pan przybliżyć sylwetkę fotografa Jerzego Jarosza?
O Jerzym Jaroszu można by napisać niezłą książkę, bo to postać niezwykle barwna. Przede wszystkim znakomity fotograf i fotoreporter, który zaczął pracować w swoim zawodzie w latach 60. Początkowo to były takie sobie amatorskie próby, robił głównie zdjęcia swojej rodziny, jak sam opowiadał. Natomiast już od lat 60., od drugiej połowy zaczął robić zdjęcia reporterskie, głównie właśnie sportowe. Później oczywiście rozszerzył swój pakiet działań na zdjęcia reportażowe, społeczne, architekturę miejską. Robił świetne zdjęcia przyrodnicze. Dla nas jest to postać niezwykle, niezwykle ważna, ponieważ przez cały czas w świadomości Mielczan funkcjonuje na nazwisko Jaderny. August i Wiktor to byli ludzie, którzy dokumentowali życie miasta od końca wieku XIX do lat 70., powiedzmy wieku XX. I potem w zasadzie w naszych zbiorach powstawała wielka, wielka dziura, czyli cała druga połowa wieku XX. I tą, mówiąc brzydko, dziurę znakomicie wypełnił Jerzy Jarosz, który wykonywał dziesiątki tysięcy fotografii. Oczywiście jako fotograf musi z czegoś żyć, więc nie może robić tylko zdjęć takich dokumentalnych, czy bo coś tam lubię. Więc żeby z czegoś żyć, to robił zdjęcia legitymacyjne, paszportowe, śluby, pogrzeby, chrzciny i takie różne sytuacje rodzinne. Natomiast kiedy skończył swoją działalność zawodową, zdecydował, że nasze muzeum będzie chyba najlepszym miejscem, żeby ten cały zbiór się nie rozproszył, żeby był w całości. I tak się stało. Te zdjęcia są w naszych zbiorach, to jest kilkadziesiąt tysięcy negatywów czarno-białych i kolorowych, które my poddajemy stopniowo cały czas procesowi digitalizacji. No i dzięki temu możemy robić takie właśnie wystawy. W tamtym roku mieliśmy znakomitą wystawę o Mielcu z lat powojennych, wystawę Za Sztreką, gdzie też zdjęcia Jurka Jarosza stanowiły trzon tej wystawy. Także to jest znakomity, znakomity reporter, niezwykle ważny dla naszej historii. Już kilka wystaw tutaj było Jerzego Jarosza, natomiast tak jak mówiłem wcześniej, sport pojawił się po raz pierwszy, ale to jest bardzo ważna część jego pracy. Najlepiej o tym świadczy chyba to, że jego zdjęcia były publikowane w prasie, w ówczesnej prasie, nie tylko w tej lokalnej, czyli Głos Załogi, ale również w Nowinach Rzeszowskich, czy w gazetach o szerszym zasięgu, już ponadregionalnym, więc to jest najlepszy dowód, że to były bardzo dobre reporterskie zdjęcia. Jeszcze można by wspomnieć o jednym fotografie, <clears throat> którego też trzymamy na kolejną jakąś okazję, to Władysław Parkosz, który działał praktycznie w tym samym czasie co Jerzy Jarosz. On był głównie reporterem Głosu Załogi, ale to też znakomity, znakomity reporter, ponieważ miał troszeczkę inne spojrzenie niż Jerzy Jarosz. No to gdyby Państwo przejrzeli archiwum Głosu Załogi, te wszystkie gazety, to one są naszpikowane zdjęciami autorstwa Parkosza, więc to są takie dwa nazwiska, o których mówiąc o historii Mielca XX wieku i mówiąc o historii fotografii mieleckiej w wieku XX, to są dwa filary, Jerzy Jarosz i Władysław Parkosz. Znakomici reporterzy, o których cały czas pamiętamy, no i którzy zajmują w naszej muzealnej przede wszystkim historii bardzo zaszczytne miejsce.
Na niektórych fotografiach możemy dostrzec, jak wiele było kibiców Stali Mielec, a jak niewiele było miejsc. Kibice znajdowali się wtedy w różnych miejscach. W jakich?
Kibice wykorzystywali wszystko, co dało się wykorzystać, czyli oprócz tych trybun, które przechodziły też swoje różne etapy, od tych ziemnych, ławeczkowych przez żelazne trybuny, których resztki niedawno zostały wywiezione z terenu za Hotelem Polskim. Później były te dwupoziomowe trybuny, które były szacowane na 30 tysięcy ludzi, a na meczu z Realem było dużo, dużo więcej, 40. No i te obecne, które mamy, które być może też okażą się niewystarczające, gdyby Stal rzeczywiście zaczęła kontynuować ten blask.
Więc oprócz tych trybun ludzie wykorzystywali wszystko, co się dało, czyli tak jak wspomniałem, drzewa, ogrodzenie stadionowe, dachy samochodów, pomniki, rzeźby, które stały na terenie przy hali sportowej. Przynosili również z domu swoje taborety przenośne, zydelki, na których stawali, żeby zza stojących rzędów lepiej widzieć. Ale są też takie zdjęcia, na których widać, że kibice siedzieli po prostu na ziemi. Zaraz przy bocznej linii, przy której biegał arbiter z chorągiewką, siedzieli ludzie, byli tylko odgrodzeni jakąś taśmą i nikomu to nie przeszkadzało, ponieważ wszyscy przychodzili głównie po to, żeby oglądać mecz. Oczywiście nie mówię, że było spokojnie, bo sam osobiście raz dostałem się jako mały chłopiec w wir kotła, to pamiętam do dzisiaj, bo to był mecz z Wisłą Kraków i tam <clears throat> to już były te trybuny dwupoziomowe. I schodząc z górnych trybun natknęliśmy się z moim ojcem na taki właśnie wir, gdzie latały drzewce od flag i ciężko się było z tego wykręcić, z tego wiru, bo to był taki jak wir rzeczny. Nie było wiadomo już w sumie później, kto jest kim, tylko kto mógł, kto miał czym, to się naparzali wszyscy. Ale tak jak mówię, zajmowanie miejsc wszędzie, gdzie to było możliwe, to była rzecz naturalna i normalna. To świadczy też o tym, że jak ten Mielec ze sportem jest związany. A to, o czym mówię, to też można zaobserwować na zdjęciach, które mamy na wystawie.
A do kiedy będziemy mogli ją podziwiać?
Wystawa będzie czynna do końca roku, bo temat jest gorący. Mam nadzieję, że będzie wielkie zainteresowanie, ponieważ jakoś tak się złożyło w historii Mielca, że ten sport przez cały czas jest bardzo blisko ludzi. Jeszcze od czasów przedwojennych, kiedy działało Towarzystwo Gimnastyczne Sokół, to było duże zaangażowanie społeczne i później przez cały okres, nawet podczas wojny, kiedy w zasadzie takie widowiska sportowe były zabronione, to gdzieś tam pokątnie organizowało się mecze różnego rodzaju i to ten sport cały czas żył. Sport żył miastem i miasto żyło sportem, także nie można tego z naszej historii wyrzucić.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.